No i witam bardzo serdecznie ponownie po kolejnych dwóch tygodniach nie grania na tej pięknej wyspie.
Jakiej pięknej wyspie?
Moja część jest bardzo piękna, szczerze. Mi się naprawdę podoba. E, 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 e!
Eee, wiesz co? Polowanie na insekty czas zacząć!
Dopiero co skończyliśmy, więc w tym momencie, w tym momencie zajmij się budową swojej wyspy. Tam baw się do woli, bardzo dobrze.
No, będę się bawił. Kwa, ja nie mam nic przez ciebie. Wszystkie skrzynie mi wysadziłaś.
Ej, ej, ej! Ja ci nic nie wysadziłem, stary. To mówię, to burza była.
No nic, no dobra. Wiesz co? Ja ci wybaczam. Jestem wychowany w rodzinie, gdzie się wybacza takie, co takim szkodnikom jak ty.
No to słuchaj, wybaczysz mi, a nazywasz mnie szkodnikiem. Jak widzicie, moje relacje nie wyglądają zbyt dobrze. Po ostatnim moim występku i wysadzeniu połowy wyspy, Fazi widać, że jest dosyć mocno na mnie zdenerwowany i pragnie się zemścić. Prawdopodobnie żaden z dealów, który chciałbym z nim dokonać, nie będzie miał już miejsca, więc muszę się uniezależnić od niego. Ta lista, którą właśnie widzicie, to jest tak zwany Meinen Wunderwaffen Planen, czyli w skrócie lista celi, które muszę wykonać w tym filmie. Zacznijmy od najłatwiejszego, stworzenie enchantu i wbicie fortuny trójki. Co w tym trudnego, prawda? Ja miałem zrobić bookshelfy, ale nie mam drewna. No i super, no to porobiłem bookshelfy. Teraz błagam, dawaj. Ale gówno, ale gówno, ale gówno, ale gówno. Dobra, nie, nie widziałem tego, nie widziałem tego. Za drugim razem musi się udać, prawda? Ale gówno, mój Boże, gówno.
Czy nie?
Wspominałem, że kocham moje szczęście. A teraz pokażę wam sztuczkę, jak zdobyć expa z takiego piecyka. Włączacie tu dźwignię i wyciągacie itemy w środku. Potem te dźwignie wyłączacie, nasze itemy będą znowu wchodzić dalej, a wy zdobyliście expa. Tak się właśnie zdobywa expa. I w tym momencie robię kolejny kill off, uwaga, kolejny kill off i... I takim sposobem straciłem dziewięć leveli. Brawo ja! A chciałbyś może kupić dużą ilość stone'a przepalonego? Bo ja mam Silk Toucha na kilofie, także ja teraz mogę stone'a zbierać. Możesz mieć stone'a w dużej ilości. <laughs> Za jedynie stack diamentów za stack stone'a brzmi okej.
Ciebie chyba pokurwiło.
Nie, ja sobie zrobię diamentowy dom z dopiskiem.
Jedź biedę. <laughs>
Śmiechy śmiechami, ale zacznijmy robić w końcu coś pożytecznego, dobra? Więc przez resztę dnia przygotowywałem się do budowy mojego podziemnego, potężnego kompleksu. To właśnie w nim chciałem umieścić wszystkie farmy i potrzebne rzeczy do samodzielnego rozwoju. Przeniosłem też enchanting w głąb góry, żeby przypadkiem ten grubas go nie rozwalił za pomocą T N T. Poza paroma sekretami Faziego, które mi wyznał.
Ale akurat mam problem z tym, że mam trochę krzywego penisa.
No dobra, nie musisz mi ten mówić szczegółów, naprawdę, przysięgam.
No ale nie mówię.
Dobra, już, ben, no, ufam, wierzę w stu procentach, stary. Ten dzień można uznać za całkowicie zmarnowany. Na początku kolejnego dnia znowu udało mi się zdobyć trzydziesty level, a co za tym idzie, od razu poszedłem enchantować kill off. Błagam, daj mi fortunę. Błagam, daj mi fortunę. Proszę, bądź dobry, bądź dobry, proszę, g***a, Dobrze, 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 mam fortunę trójkę. Ewa Kopacz, idę cię stworzyć właśnie w tym momencie. A, jeszcze sobie zbroję zenchantuję. To jest świetny pomysł, Mikołaj. Dzięki, Mikołaj. Nie ma sprawy, Mikołaj. Jesteś świetny, Mikołaj.
Po ataku czterech różnych moich osobowości zenchantowałem sobie jeszcze zbroję na maksymalny poziom, jaki tylko mogłem.
I o mój Boże, jestem tak wystakowany.
A następnie wróciłem do miejsca, gdzie ostatnim razem dostałem sromotny wpieprz.
Blue. No to mnie bij, chłopie, za te dwa serduszka. Bij mnie za te dwa serduszka.
Ze względu na to, że czułem się w stu procentach bezpieczny w mojej diamentowej zbroi, postanowiłem, że wypiję potkę, która ostatnim razem prawie skończyła mój challenge.
Rozwalony. T B D jeden leży. I daj mi tego Badomena. I teraz siop, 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 siop. Istny w pier***kim.
Tak jak przewidziałem, w tej zbroi co najwyżej te moby mogły mi possać pałę.
Karotki. Dwie. Wow. Dobra, idziemy dalej po prostu. Nie ma co. Mogłem te klucze wziąć ze sobą. Jasna dupka. Mogłem je wziąć.
Chwilę później eksplorując, poczułem się chyba zbyt pewny siebie, gdyż prawie uniknąłem śmierci. I to w najgłupszy możliwy sposób.
Żeby mi takich tu pranków nie robić. E! Co mnie bijesz? A ty mnie bijesz! Ty! Mi plecy zrobił śmieć. Ja ci dam. To mnie znowu bije. Kurde! O fuck, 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 fuck. Dobra, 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 ludzie!
Przypomnijcie mi proszę w komentarzach, że jestem największym idiotą, jakiego mogliście kiedykolwiek spotkać. W dalszej części eksploracji Fazi zaczął wydawać z siebie naprawdę podejrzane dźwięki.
Okej, okej, niby, okej, okej, <laughs> okej, okej.
Dobra, śmiesz się, śmiesz się, jakbyś zrobił coś podłego.
I jak się później miało okazać, miałem całkowitą rację. Najbardziej w tamtym momencie obawiałem się mój drewniany domek, który mógł zostać spalony, a jego budowa pochłonęła naprawdę bardzo dużą ilość drewna, więc byłbym dosyć mocno stratny.
Czekaj, bo cieplutko się zrobiło na serduszku i nie tylko w serduszku. O Boże.
Nie zro-, nie spaliłeś mi domu. Nie spaliłeś mi domu, siusiaku.
Chodzi o to, że staje słoneczko powoli, no i tak cieplutko na, na serduszku.
Słuchaj mnie, śmieciu, jeżeli ja zobaczę, że mi się ten dom pali i zobaczę, że tego domu tam nie ma,
Wiesz co, no właśnie, to, to od tej pory chyba tego domu tam już nie będzie.
Fazi, ja ci przysięgam, że cię tak zabiję.
Po krótkim zwyzywaniu Faziego kontynuowałem eksplorowanie trialsów.
Teraz gówno dostanę? Co to ma być? Regeneration speed.
Mimo słabego lootu nie poddawałem się i chciałem skorzystać maksymalnie z tej potki, którą wypiłem.
Hello, my dear friend.
Jednakże loot ze skrzynki końcowej był po prostu... no sami zobaczcie.
Otwieraj mi tą skrzyneczkę. Dzień dobry bardzo w Radiu Z. Co mi dasz dobrego w tym momencie? Kurwa, kolejna kusza Unbreaking jeden. Co ja dostałem z tego gówna? Kurwa, surowego kurczaka?
Ja ci, kolego, powiem tak.
Dobra, simi wora, stary. Dobra, dawaj, tutaj ostatnio byłem, tu ostatnio dostałem w pier... ale teraz już nie dostanę w pier... Chodźcie tu. Dobra, nie naskoczcie mi, nie naskoczy... Nie, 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 żartowałem! Żartowałem, hej! Hej, ludzie, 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 na żartach się nie znacie? Żartowałem, wy, kurde, już, już mnie tu. Kurwa, zombiaczki małe.
Po zniszczeniu tego pokoju efekt Trial Omen się skończył, przez co nie mogłem eksplorować dalszej części tej struktury. Po czym rozpocząłem proces otwierania skrzyń.
Dawaj mi otwieraj tą skrzyneczkę. Opening. Gówno. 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 Tragedia jakaś.
O, Diamond Chestplate nowy. Fajnie. Kurwa, jakie itemy mi gówniane dajesz. Człowieku, weź się lecz. Mam jeszcze dwa kluczyki, idę je szybko otworzyć, idę stąd. Niestety, mimo tego, że miałem dwa klucze, nie było więcej skrzyń do otwarcia, dlatego stwierdziłem, że dobrym pomysłem będzie wykopanie się na zewnątrz i wrócenie na wyspę. Przysięgam, Fazi, że ja tam wrócę i zobaczę, że to jest kurwa nie na miejscu, cię zabiję. Boże, co to jest, Fazi? Czemu ja widzę jakieś dziwne budowle? Fazi! Uduszę cię. Widzę, widzę, że tam... Widzę Fazi. Fazi, widzę to. Fazi, jesteś martwy, jesteś k***a martwy. Jesteś, jesteś dosłownie martwy, Fazi. Masz, masz przesrane.
Jezu, to jest niebezpieczne.
Masz całkowicie przepierdolone, Fazi. Od razu ci to mówię. Co tam wybucha?
Nie no nic.
Co tam wysadzasz?
Ja nic.
Okej, masz, masz... Chodź tu, chodź tu, kurwa. Cho, chodź do mnie, no chodź.
Jestem na swojej wyspie.
Chodź tu, kurwa. Ci, ci... Dobra, żartowałem, żartowałem. Chociaż mi chuj robisz tą kurwa łukiem. No chodź.
E, na swoją połowę.
Czy wy właśnie byliście świadomi, co właśnie mógłbym zrobić? Brakowało z dwa piksele, a przekroczyłbym linię i natychmiastowo przegrał nasz challenge. A gdyby to się stało, to byłby ostatni odcinek, który byście z tej serii zobaczyli.
Challenge.
Czym ty to niby spaliłeś? Ja pier... Co to jest?
Co?
Kurwa, moja mapa. Niestety straciłem dużo więcej niż tylko domek. Mapa przy wybrzeżach została całkowicie uszkodzona. Na całe szczęście jakimś cudem moje skrzynki nie zostały zniszczone, więc dalej mam swoje itemy. Zakładając, że górna część wyspy zostanie za chwilę całkowicie zniszczona, czas przenieść mój cały dobrobyt pod ziemię. Dlatego też przez resztę dnia zacząłem budować mój podziemny kompleks. Dnia dwudziestego czwartego chciałem podpisać coś na wzór paktu o nieagresji, żeby Fazi zaprzestał niszczenia mojej części wyspy. Jak dobrze wiesz, jeżeli będziemy podchodzili do tego tak, że będziemy się niszczyć nawzajem w kółko i w kółko, to nic dzięki temu nie osiągniemy. Po prostu będziemy ciągle pod wpływem drugiego człowieka. Nie warto coś takiego robić. Lepiej... Kurwa, mówię coś do ciebie. Jednak ten grubas nie zastosował się do moich próśb i mam wrażenie, że totalnie się to na przestrzeni kilku dni nie zmieni. W dalszej części dnia rozmontowałem też ruiny mojego domku. I podczas tego demontażu Fazi powiedział bardzo ciekawą frazę.
Wiem, co zrobię, tylko potrzebuję do tego slimy. Skąd ty masz slimy? Bo ty coś mówiłeś w poprzednim dniu, że masz jakieś slimy.
Mam, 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 miałem slimy, no mam slimy.
A skąd takie pozyskałeś?
Yy, pojawiły mi się. A co, potrzebujesz slime balli?
Kurczę, no właśnie tak myślę, bo miałem pomysł, że zrobić sobie wejście do bazy schowane, abyś nie mógł go zobaczyć ze swojej wyspy.
Dobrze wiem, że czasami jestem debilem, ale w tym przypadku dobrze wiem, że to nie o drzwi mu chodziło. W tamtym momencie miałem dwie możliwości w głowie, co mógłby z tymi slimeballami zrobić.
Chodziło. Bić.
Pierwsze, duplikarka T N T, która mogłaby całkowicie rozwalić moją część wyspy z powietrza.
Trza.
Druga, energoszczędna wyrzutnia, która mogłaby wystrzelić bardzo duże ilości T N T bardzo małym kosztem. Natomiast resztę dnia budowałem i udało mi się ukończyć moją część enchantingu. Dnia dwudziestego piątego rozpocząłem budowę mojego podziemnego magazynu, którego budowa zajęła mi naprawdę masę czasu.
Gu. Nu. Tu.
Zauważyłem też, że każda budowla, którą buduję, pochłania po prostu chore ilości drewna, które cały czas musiałem zbierać. I tak podczas jego zbierania usłyszałem od Faziego piękną frazę, która całkowicie mnie zmotywowała.
O!
Co tam ci wypadło?
A to, co z nami lubię.
Co tam ci wypadło, Fazi?
Książka.
Jaka?
Enchantowana.
Ale jaka? No pochwal się, no.
No zarycz, no.
No pochwal się, no.
Nie no, mending tylko.
Ja już nie, ja już naprawdę nie wiem, czy ja mam płakać, czy co.
I pełen entuzjazmu zacząłem kontynuować moje budowanie podziemnej bazy. I tak przechodzimy do dnia dwudziestego szóstego, w którym Fazi postanowił, że zrobi mi kolejnego pranka.
To mi się tam pali!
Dosłownie.
Nie, no Fazi!
Ale to nie ja!
To co to było?
To akurat przysięgam.
To to mi się, jak to mi się niby spaliło, co?
Ta gruba szmata jeszcze za wszystko zapłaci. Tak trzeba spojrzeć na to też z innej strony. Fazi ciągle marnuje swój arsenał tylko po to, żeby lekko uszkodzić moje życie. Mimo tego nie robi mi zbyt dużych szkód. Im więcej swoich zasobów zużyję, tym mniej groźny będzie w przyszłości. Przez resztę dnia przenosiłem wszystkie moje itemy z zewnątrz do wewnątrz. Jednakże co to byłby za gameplay bez jakiegoś faila?
O, itemy znikły. Jak fajnie.
Okazało się też, że nie tylko Fazi próbuje mi zaszkodzić.
O. <laughs>
Ty szmato, ty kutwo.
Tym też wybuchem zakończył się dzień dwudziesty szósty. Natomiast dnia dwudziestego siódmego rozpocząłem budowę mojego automatycznego przepalatorium. Te, ta nazwa jeszcze będzie do zmiany. Powstaną tutaj trzy piece, a każdy z nich będzie do czegoś innego.
No i to jest a potęga, ty. No nie, no podoba mi się. To jest dopiero bogactwo. No, aż tak, mm, takie jest, kur.
Tak samo do końca dnia dwudziestego siódmego kontynuowałem moje budowanie. W tym momencie skończyliśmy też pierwszy dzień naszych nagrywek.
Tak.
Kładąc się do mojego super wygodnego łóżeczka, zadawałem sobie ciągle pytania. Czy na pewno uda mi się wygrać, jeżeli Fazi zwycięży? Mogę zniszczyć jego wyspę. Czy moje stopy na serio śmierdzą? Nim się obejrzałem, był już kolejny dzień. Mimo tego miałem w głowie plan, jak mógłbym wykorzystać dwanaście dni, które nam jeszcze zostały. A mianowicie wystakować się do granic możliwości.
Dawno mnie tu nie było.
No my również.
Choć pierwszą połowę dnia nie spędziłem zbyt produktywnie, bo głównie budowałem i dekorowałem moją bazę, natomiast w drugiej połowie zużyłem resztę moich diamentów na zrobienie maksymalnej zbroi, jaką tylko byłem w stanie.
E? Oj, będzie bolała mnie ta inwestycja, ale nie mam wyboru. Jestem teraz tak biedny, o jasna dupa.
Po zenchantowaniu wszystkich elementów zbroi na trzydziesty level, postanowiłem też, że połączę mój kilo z poprzednim, którego wcześniej używałem.
Daj mi to i połącz mi to, skoro mi brakuje dwóch leveli. A mój Boże.
Znaczy, chciałem połączyć moje dwa stare kilofy.
No cóż, no to plan B. Bierzemy to ze sobą.
Chwilę później wyruszyłem do kopalni, jednak Fazi znowu zaskoczył mnie swoją dziwną ofertą.
Ale pamiętaj, jak będziesz miał jakiegoś koralowca, nie jako blok, tylko jako ten taki krzaczek, to da się e, do ścianki, no to ja, ja z chęcią.
No. A po co ci ten koralowiec?
Żeby, żeby go zrobić na jakąś ścieżkę.
Ścieżkę z koralowca.
No bo koralowca jak postawisz bez wody, to on wysycha, jest taki szary.
No.
I masz taką teksturę.
No.
No, a ja mogę z tego potem ciu i mam ładną ścieżkę.
Tak, Fazi definitywnie za pomocą slimeballi i tego dziwnego koralowca chce zrobić duplikatkę T N T. Jednak ten grubas nie wie, że moja przyszła baza będzie odporna na takie wybuchy. Dotarłem do cave'a i rozpocząłem moje wielkie wydobycie.
Idziemy po te surowce, które powinny być moje, a nie były moje. Let's go.
Tymi słowami zakończył się też dzień dwudziesty ósmy. I na początku też tego dnia udało mi się wbić dwudziesty piąty level, co pozwoliło połączyć moje dwa kilofy. O, dwudziesty piąty level oznacza to, że mogę zrobić w końcu to, tak da- dawno chciałem zrobić. Aleluja!
Aleluja, dać sobie w dupę tego wielkiego. I tak z moim potężnym kilofem nazwanym Ewa Kopacz. Dobra, tu na tym filmie nie był nazwany, ale w przyszłości go nazwę, daję słowo. Rozpocząłem potężne wykopaliska z tej jaskini.
Chociaż tak dla czystego expa, żeby te moje... O! Jednak było warto zbierać miedź, bo znalazłem od razu pod tym diaksy. Słuchajcie, jednak miedź nie jest taka słaba, jak myślicie. Poza miedzią zawsze mogą być diamenty. Przy okazji macie i miedź, i diamenty.
Humor obojgu z nas bardzo dobrze dopisywał. Dlatego też oboje zaczęliśmy śpiewać długość dźwięku samotności.
I nawet jeśli będę sam,
Nie zmienię się, to nie mój świat,
przede mną droga, którą coś tam chyba sam.
którą ja wybrałem sam. Cały cover jest już dostępny na naszych kanałach tylko dla wspierających. Chwilę później kontynuowałem moje walki z potworami. Hello, bitch! O, diamenty i nawet dwa złoża. Wybuchaj, ale jestem dobry, ale jestem boski. Jak mnie te szkielety wkurzają z tym aimem, cheatery obszczane.
O, tylko tak.
Po zebraniu diamentów i skompresowaniu wszystkich itemów do maksymalnych wartości, udało mi się znaleźć spawner kolejny. O mój Boże, błagam, dajcie mi coś dobrego w nim. I teraz tak, niszczymy cię. I otwieramy. I gówno, i totalne gówno. Yy, o, ściek to ta. O nie, dobra, to, to lubię, to lubię, to mi się podoba. I to. O mój Boże, ale ściek, ale nie no, dramat jakiś z tymi skrzynkami jest tu. No cóż, szczęście z tymi skrzynkami dalej mi nie sprzyja. Chwilę później usłyszałem, że Fazi dalej szuka koralowca. A w moich oczach automatycznie zapaliły się dolarki. Przecież to jest idealna okazja, żeby naprawdę sporo zarobić. Więc od razu rozpocząłem mój wielki szpont.
Kurna, to nie ten ocean.
Tego koralowca dalej szukasz? Słuchaj, no możemy pójść za układzik, ale iż jestem chytrym skurczysynem, to ja sugeruję ci tu, bo wiesz, zaoszczędzić masę czasu, jak kupisz go ode mnie, że ja ci go sprzedam za, no dosyć wysoką cenę, ale chyba najważniejszą ceną, jaką tu zapłacisz, to będzie zaoszczędzenie czasu.
No niby to. A co masz na myśli poprzez duża cena?
Pół staka diaksów. Dodatkowo potrzebuję jeszcze troszeczkę żelaza, więc najlepiej nieprzepalonego, jak posiadasz.
Normalne czy w blokach powiedzieć?
Ile bloków masz?
Ponad dwadzieścia.
Będąc szczerym, myślałem, że po rozwaleniu jego skrzynek będzie totalnie biedne, a on już dziewięć dni ma większe bogactwo niż ja. Nie podoba mi się to. To za dziesięć bloków żelaza.
Plusy diamenty, to?
Tak.
No dobra, może być.
To ty się tam zajmij czymś, a za niedługo dostarczę to, czego tak bardzo potrzebujesz. Tym dealem zakończył się też dzień dwudziesty dziewiąty. Dnia trzydziestego kontynuowałem moje wykopaliska. Jednak przepenetrowałem każdą pobliższą dziurę. Dlatego stwierdziłem, że idealnym pomysłem będzie wkopanie się w dalszą część cave'a. I tak kopiąc, udało mi się znaleźć naprawdę dużą dziurę.
O kurwa.
I będąc szczerym, to była jedna z największych dziur, jakie ostatnimi czasy widziałem.
Jakie bydle. To jest, chłopie, o mój Boże, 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 jestem, jestem zwycięzcą. O mój Boże, o kurna, o kurna, ile tego tu jest. I tu jest jeszcze mineshaft wielki. Dobra, dawaj mi szybko diaksa. Pada, nawet się z wami nie biję, po prostu to nie ma sensu.
Ilość potworów, która się respiła w tym cave'ie, była po prostu zatrważająca. W międzyczasie pozbierałem też obsydian, który przyda mi się do uzbrojenia mojego magazynu. A później kontynuowałem moją eksplorację.
O Boże, czemu tu są te szkielety? Tak wkurzające, to nie powinno mieć miejsca, przysięgam, bo to jest, jak jeszcze zombie są bezproblemowe, ale jak są...
Hordy tych szkieletów. Dosłownie w takich ilościach, że się... No nie, no to jest dramat, dramat jakiś, po prostu dramat. O Jezu, zdychaj, proszę cię, kurna. Spider Jockey, co tu się dzieje, ty? W pewnym momencie prawie przez tego szkieleta umarłem. Nienawidzę cię, nienawidzę cię, kurwa szkielecie. To ja bym się wyłożył od jakiegoś walnego cwela, który mnie po prostu cały czas pcha. Dobra, jak wcześniej nienawidziłem baby zombiaków, to będąc szczerym, chyba nie ma bardziej denerwującego moba niż szkielet. I tym też pozytywnym akcentem skończył się dzień trzydziesty. Natomiast dnia trzydziestego pierwszego stwierdziłem, że mam dosyć pieprzenia się z tymi szkieletami i wychodzimy już na powierzchnię. To tam, to tam wspominałeś, że czego potrzebujesz koralowca, to idziemy ci go załatwić w tym momencie. Jednak nie sądziłem, że znalezienie go będzie aż takie trudne, gdyż znajdował się aż tysiąc bloków od miejsca, z którego wypływałem. B, B, I'm sheep i mam ten twój biom. O, i mówisz, że chciałeś te, te dywaniki, tak? Mm, to mi się, czemu mi się ta łódka zniszczyła? To mi tu. Trójzębem mnie będziesz bił teraz? Dobra, siurze, chodź na bi- pyrę, pyra. Jak machasz głową, że nie? Tak. No chodź tu. Mam trójząb! Pozbierałem trochę tych podwodnych wodorostów oraz tych water candlesów, czy jak to się tam nazywa, i ruszyłem w drogę powrotną.
Na statek zaciągnąłem się, gdy dzieckiem jeszcze był. Żeglować chciałem pośród mórz do końca swoich dni.
Przy okazji wyeksplorowałem jeszcze Ruined Portal.
Będąc szczerym,
Giga gówno.
Oraz ruiny statku.
O! O! I mi się wydaje, że zdobyłem to, co bardzo chciałem zdobyć.
Gdyż za pomocą bambusa jestem w stanie zrobić bardzo duże ilości paliwa, które na sto procent przydadzą mi się do moich super ultra pieców. Dnia trzydziestego drugiego dopłynąłem już na naszą wyspę. I od razu za pomocą obsydianu uzbroiłem sufit w moim magazynie. A następnie udałem się na część wspólną, by dokonać deala.
Ajaj, no trochę dużo tu jest do naprawy. Dobra, witam serdecznie. Na początku chciałem o twój materiał.
No to mogę ci już i tak, że najpierw o.
Ja ci rzucę część.
Dobrze.
Ty mi rzuć drugą część. Ja ci rzucę ostatnią część. Się zgadza? No, powiem ci. Powiem ci, że jest bardzo dobrze. Dziękuję ślicznie. A w międzyczasie sobie ponaprawiamy to, co zniszczyłeś.
Po udanym dealu rozpocząłem naprawę mojej części wyspy, żeby nie wyglądała tak tragicznie, jak wygląda teraz. Tak wyglądała wyspa przed, a tak wygląda po. Myślę, że różnica jest zauważalna. Przy okazji moja skrzynka z zasobami wygląda naprawdę obiecująco.
No i to jest bogactwo.
A moje przepalatorium pracuje właśnie w tym momencie na najwyższych obrotach. Tak dalej pracuję nad nazwą. A przez resztę dnia nie robiłem już nic ciekawego. Głównie budowałem i upiększałem moją podziemną bazę.
Okej, kolejny piękny dzień, kolejny piękny dzień na budowanie tego i owego.
W tym też dniu kontynuowałem moje żmudne budowanie, które powtarza się praktycznie każdego dnia, oraz pozbierałem expa z mojego przepalatorium. Przysięgam, zmienię kiedyś tą nazwę. Później zacząłem szukać dobrej farmy creeperów na YouTubie, by pozyskać jak największej ilości gunpowdera, którym mógłbym się uzależnić od mob grindera Faziego.
Okej, łatwa farma creeperów, how to build creeper farm updated version. No nie, to nie. Może to? A, bałwany. Tego też nie mam.
Finalnie padło na farmę, która nie wymaga ode mnie ani bałwanów, których nie mam, ani kotów, których również nie posiadam. Jednak jest z nią mały problem, ponieważ do jej budowy jest potrzebna po prostu chora ilość drewna, jakby ja pier... Dlatego czym prędzej zacząłem je zbierać, a następnie udałem się w miejsce, gdzie takowa właśnie powstanie.
Gdzie by tutaj...
No ty fantomie, Zefirze zasrany! Będziesz mnie tu terroryzować. Gdzie byśmy chcieli to wybudować? To miejsce wygląda jak idealne miejsce do tego. I tak budując, usłyszałem naprawdę interesujący dźwięk. Co to za dźwięki?
Żadne.
Czy ty wziąłeś ze sobą tego śmiecia?
Jakiego?
Guardiana?
Nie.
Nie, jeżeli ty zrobisz jakiegoś trapa kurwa chińskiego, że on będzie mi tam powalniał. Trzymam kciuki, że to był tylko błąd Minecrafta i mi się przewidziało. Następnie kontynuowałem moje budowanie potężnego mob grindera. Jednak zauważyłem, że Fazi rzeczywiście przyniósł tego Guardiana na wyspę. Więc teraz są dwie opcje. Albo mamy go w dupie i budujemy dalej mob grinder, albo marnujemy czas i zeskakujemy i go zabijamy. Dokładnie tak, idziemy zmarnować jak najwięcej czasu. Więc podsumowując, cały dzień to jedyne co, to wybudowanie tego wielkiego słupa. Brawo Stefan, jesteś zarąbisty, nie zmieniaj się! Dzień trzydziesty czwarty to głównie budowanie i wydawanie z siebie dziwnych dźwięków. Pięknie, e, e, tu, tu, mm, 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 mm. Ja! That is good. A gdy materiały budowlane się skończyły, postanowiłem, że wrócę na wyspę i je dozbieram. Po raz już chyba czwarty ściąłem cały las oraz zacząłem rozkopywać teren pod moją bazą dla kobla. Tutaj w przyszłości powstaną farmy. I takim sposobem przechodzimy do dnia trzydziestego piątego. A w tym dniu nie zgadniecie co. Znowu budowałem mob grinder. Kto by się tego spodziewał? Na pewno nie ty.
Nie no, nie dam rady z tym, kurwa, jakie mnie to męczy to budowanie tego mob grindera. To ani nie jest ładne, ani nic, to wygląda jak gówno. Pochłania takiej ilości drewna, że zaraz się umrę i dostanę wylewu.
Zaraz się umrzesz?
Żebyś wiedział.
Jak to się zaraz umrzesz?
Oczywiście nie mogło zabraknąć pewnych komplikacji, gdyż znowu skończyło mi się drewno. Już chciałem po nie wyruszać, a jednakże zauważyłem, że mob grinder działa troszeczkę na odwrót. Kurna. Dobra, ja rozumiem, że respienie się mobów powinno się pojawiać w tamtym miejscu, a nie tu. Dlatego ja szybko zrobię tak, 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 nie widzicie mnie? I tak też do końca tego dnia zbierałem znowu drewno. A nie, czekaj, robiłem coś jeszcze. Kopałem. Nie zapominajmy o kopaniu. Dzień trzydziesty szósty nie za bardzo różnił się od poprzedniego. Z tą różnicą, że mój sąsiad stwierdził, że zacznie sobie robić remont.
Dorobić jeszcze trochę trapdorów. No możesz przestać mi wiercić, proszę cię, kurna. To jeszcze kurwa o szesnastej czterdzieści.
I budowałem tak praktycznie cały dzień. Dopiero w nocy cały mob grinder był ukończony i przydałoby się go w końcu przetestować.
Może będzie okej. Proszę cię, fantom nie, fantom nie.
Nawet szkielet chciał utrudnić moje wspinanie.
Fantom, znaczy szkielet, czemu ty po drabinie chodzisz? Dobra, i teraz okej, dobra, to jest... Żeby tam te creepery nie zaczęły z góry lecieć. Stawiamy hoppery do tego miejsca tu, żeby tam nic nie skoczyło. O! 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 Drugie piętro, ja idę awkę teraz, zobaczymy. Prawie umarłem. Eee, idę awka, zobaczymy ile się tego tam nazbiera. Idę ze dwóch.
I poszedłem oddać swój mocz. Dokładnie, szczałem do kibla. Nie wiem po co to dalej mówię, ale dokładnie to robiłem przez następne dwie minuty. Czyli szczałem! I po swoim powrocie wydałem z siebie okrzyk radości świadczący o tym, że moja farma rzeczywiście działa. O kurwa, to działa!
Nie no, stary!
I tym triumfalnym sukcesem kończymy dzień trzydziesty szósty. W dniu trzydziestym siódmym dodałem ogniska, by creepery automatycznie po spadnięciu ginęły.
Teraz jedyne co robimy przez cały dzień to awkujemy. Liczymy na to, że tutaj zobaczę potężne, majestatyczne bogactwa. Przynajmniej mam taką nadzieję, że tak będzie.
Następnie udałem się do mojej awkowalni i tam spędziłem cały dzień, licząc na to, że nazbieram wystarczającą liczbę gunpowdera. W międzyczasie, gdy czekałem, poszedłem ostro sra! Aż w końcu nadszedł moment, który miał sprawdzić, czy warto było spędzić cztery dni nad budową tego mobgrindera.
Staje nowy dzień. I to jest moment, w którym zobaczymy, czy się załamie, czy warto było rzeczywiście zmarnować jeden dzień na czekanie, czy nie. Uwaga i...
Widzę cię tam.
Ja ciebie też widzę.
No i co, załamałeś się?
Nie jest dobrze. Pół staka gunpowderu.
Co za frajer!
Frajerem będzie jeszcze ten, kto będzie miał całą bazę rozwaloną. A dnia trzydziestego ósmego Fazi wystrzelił z naprawdę interesującą propozycją.
Kolego, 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 mój kochany.
Co tam, kolego mój kochany?
Pamiętasz koncept moich drzwi?
Pamiętam koncept twoich drzwi.
Czy masz może slime bloki?
A to przypadkiem nie było tak, że ty na początku mi nie płakałeś, że nie kupię od ciebie, znajdę slime chunka.
Może i płakałem, ale rzeczywistość powiedziała mi, że jestem jedną wielką k***ą.
Jeden slime ball to koszt jednego bloku żelaza i pięć pni za jeden slime ball.
Tylko bym musiał drewno dozbierać, czym nie ma problemu.
A chwilę później udaliśmy się na naszą wyspę wspólną, by dokonać deala.
Gdzie tu jesteście?
Dobry wieczór, witam, witam.
Tu jesteście. W takim bądź razie, może liście chcesz za darmo?
Okej, proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo.
Nie, no takie deale to ja lubię. Dobra, dzięki bardzo.
Również dziękuję, cześć, cześć.
Jednak podczas budowania zdałem sobie sprawę z jednej bardzo ważnej rzeczy, że moje działo ostatecznego zniszczenia jest całkowicie odsłonione.
A ja mam, ja mam bardzo fajny pomysł, co zrobię z tym Orbital Canonem, powiem ci. Ja wiem, że ty pewnego dnia stwierdzisz, że możesz mi go zniszczyć. A co gdyby go tak oblać wodą?
Dlatego stworzyłem też barierę wodną, która miała ochronić moje działo przed zniszczeniem.
To jest chyba najbardziej inteligentna rzecz, jaką ostatnio wymyśliłem, przysięgam.
A następnie poszedłem kontynuować budowę mojej podziemnej plantacji. A dzień trzydziesty dziewiąty to praktycznie samo budowanie. No prawie.
O k***a, sąsiedzie ty k***a, mi teraz petardy będziesz puszczać za oknem. Mam P T S D, popatrz na petardy, ja muszę... Ale w tego Minecrafta. Petardy za oknem.
A co, lubisz na to patrzeć?
Nie, ale lubię patrzeć, że nie tylko ja się puszczam.
Okej, dobra, to, to było najdziwniejsze, co od ciebie słyszałem ostatnimi czasy.
I tak budując, przechodzimy w sumie do dnia czterdziestego. A w dniu czterdziestym zrobiłem to, na co wszyscy tak cały czas czekali.
Czyli...
Znowu budowałem. Jednakże spójrzcie na efekt finalnej tej farmy. Spędziłem dwadzieścia dni na to, żeby ta baza wyglądała świetnie. I mogę w końcu stwierdzić, że moja wyspa jest w stanie...
Co to było? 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 Nie, zabijecie, zabijecie, zabijecie.
Nic.
Kurwa, co to jest?
Chociaż można było się tego spodziewać.
Fazi podczas całego challenge'u
Nie krył do mnie urazy. Chciał powtórzyć to, co zrobiłem dnia dwudziestego w poprzednim filmie. Jednakże coś chyba mu nie wyszło.
O kurde!
Dobra, dobra, Dobra.
What the fuck? Nie!
Jego działo po wystrzeleniu paru T N T po prostu wybuchło.
Fazi, kurwa jest.
Które?
Zabijecie, zabijecie. Fazi, Fazi!
Co ja?
Gówno. Co ty robisz?
Ja nic.
No tak możemy się bawić w nieskończoność, stary.
No dobra. No nie! Nie! Co zawiodło, co zawiodło?
Ty zawiodłeś, stary. Będąc szczerym, spodziewałem się bardziej emocjonującej walki. Jednak okazało się, że Fazi ma nie tylko dwie lewe ręce. Dlatego, by zdenerwować go jeszcze bardziej, zacząłem po prostu naprawiać to, co mi zniszczył. Jednakże ta menda dalej nie odpuszczała i próbowała wysadzać resztę mojej wyspy.
No wiedziałem, no. Kolego, kolego.
O kurna. A gdy ja naprawiałem swoją wyspę, Fazi ją coraz bardziej oszpecał, budując jakieś dziwne homunculusy po swojej stronie. Pomyślałem też, czy nie zrobić lekkiej prowokacji. Jak dobrze wiecie bądź nie, moje działo nie jest zbyt wydajne. Dlatego pomyślałem, czy nie usunąć tej ściany, która chroni je przed zniszczeniem. Wtedy Fazi skupiłby się na zniszczeniu działa, a ja w tym czasie mógłbym naprawiać moją część wyspy. Dodatkowo ten grubas na tyle się przestraszył, że wybudował ogromny wodny mur, który wygląda tragicznie. A jak dobrze wiecie, to wy decydujecie, która część wyspy jest ładniejsza. Aż nagle Fazi wystrzelił swoje pociski w stronę mojego kanona. Niestety wyrządził mi szkody, które mogę naprawić w ciągu trzydziestu sekund.
A, ajaj. Dwa, trzy repeatery mi rozwalił. Ajci, ajci. No i co, tak będzie wyglądała końcówka, że będziesz mnie tylko próbował niszczyć? Nieładnie, Faziu.
Ajajajajaj.
Jak słyszycie, ten grubas już stracił całkowitą nadzieję. Dlatego posunął się do ostatniego czynu, który mógł.
Właśnie widzę. No co wiesz, do mnie strzela. Ale co to, za co ty mi robisz? Faziu. Ten twój masterplan jakoś się chyba nie udał, wiesz o tym? Twoje zajebiste decyzje doprowadzą prawdopodobnie do kolejnej mojej wygranej.
Jednak nasz kochany skrzacik znowu zaczął mnie atakować, tym razem z drugiej strony wyspy.
Aj, co? I muszę robić kolejne jakieś te, człowieczku.
Jednak w tym momencie do głowy też wpadł mi mój genialny plan, jak mogę powstrzymać Faziego przed niszczeniem mojego terenu.
Że mam pewien pomysł, który może mnie uratować przed tym, co może się wydarzyć. I on nie jest wcale taki głupi. Wręcz przeciwnie, używam teraz czterysta procent mojego I Q.
A tym pomysłem jest bariera drzew. Czas na szybką wizualizację.
Na.
W momencie, gdy Fazi będzie chciał zrzucić T N T z góry na mnie, w tym miejscu powstanie drzewo, które natychmiastowo broni ziemię przed wybuchem.
Sie. O.
Dlatego czym prędzej zacząłem sadzić masakrycznie dużą ilość drzew. I po pięciu minutach Fazi był gotowy do kolejnego ataku. Jednakże, no.
Naprawdę mógłbyś sobie odpuścić już to wysadzanie.
A to patera, patera. I... Nie, jest, jestem rozjebany.
Komuś, komuś itemy spadły na moją połowę, wiesz?
Jakie ite, jakie itemy?
Fajne itemy.
Nie, nie, nie.
Aż w pewnym momencie po prostu zaczęliśmy do siebie strzelać.
A nic mi się nie udaje w tym Minecrafcie. Ja nawet strzelać nie potrafię!
Ała, ty, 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 ty. Czy mi bania padła? No nie, moja boska bania padła mi. Z tego powodu, że zniszczył moją niebiańską banię, doszedłem do wniosku, że muszę się jakoś odegrać. Czas na ostateczny...
Broń ostateczną.
Jaką broń ostateczną?
Trzymałem to na specjalną okazję. Dlatego też do mojego Orbital T N T Cannona załadowałem moje ostatnie dwa Fire Charge, które mi zostały. No to...
No wal, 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 ja jestem przygotowany.
<laughs> A wiesz, a wiesz co jest najlepsze? Że w tym momencie wybija dzień dwudziesty, a na screenie końcowym będą te twoje obrzydliwe budowle, dodatkowo wyspa ci się pali. Więc dzięki Fazi za współpracę, po raz kolejny ofam świat. I tak też kończymy kolejny epizod naszej wyspy. Jeżeli macie jakiś pomysł, jak mogę w trzecim epizodzie uprzykrzyć mu życie, dajcie znać w komentarzach. Nie zapominajcie też o głosowaniu na naszym Discordzie, gdyż brakuje mi tylko dwóch wygranych do wygrania całego challenge'u. Ja się z wami żegnam i widzimy się już za cztery tygodnie w kolejnym epizodzie rywalizacji na wyspie.